It starts with an itch and a tingle.
Cześć wam dzisiaj, ja jest Wizzu Wizualnie, a wy oglądacie dorosłego gościa, który gada do półki. Z tym dorosłym to chyba trochę przesadziłem. Mam do was takie pytanie, bo ostatnio natknąłem się na tekst na temat Scarlett Johansson. Johansson, Johansson chyba jakoś tak to się czyta. Pisarza, który nazywa się Grégoire Delacourt. Czy jakoś tak? Francuz, to, te, tego się nie da normalnie przeczytać. I chodzi o to, że facet napisał książkę, w której jedna z postaci yy, wygląda jak Scarlett Johansson i wszyscy myślą, że to jest ona, dopiero gdzieś tak w połowie fabuły strzelam, bo nie czytałem. Wychodzi na to, że to jednak ta aktorka nie jest. I dziewczyna poczuła się urażona i pozwała, pozwała pisarza yy, za to, że bez jej zgody wykorzystał jej wizerunek w swojej powieści. Oczywiście, jako że nasze media kochają francuską kulturę, od razu rzucono się na tą aktorkę, bo jak ona śmie atakować i przycinać wizję artysty pisarza. I w tym momencie ja się zastanawiam, no dobra, gdzie leży ta granica? Bo dla mnie granicę przekroczył artysta. Owszem, aktorka zareagowała dość agresywnie, bo od razu, dobra, z prawnikami na gościa to troszkę, troszkę ostro. Ale z drugiej strony rozumiem jej reakcję. W ogóle rozejrzymy się naokoło. Mamy YouTube'a, na którym prawie wszyscy teraz siedzimy, właściwie z niego mnie oglądacie. I jeżeli którykolwiek z popularniejszych polskich vlogerów jest tknięty przez kogoś z dołu, kto próbuje się podpiąć pod jego sławę, wykorzystać jego wizerunek, żeby nabić sobie trochę wejść, to od razu mamy dość agresywną, ostrą reakcję i, i ta osoba na dole jest przycinana, tak żeby wizerunek tego popularnego vlogera nie został naruszony. W tej sytuacji strasznie pomagają te wszystkie firmy stojące za bardziej popularnymi vlogerami. Trudno nie zauważyć. Więc o ile bardziej powinno to być zrozumiałe w wypadku hollywoodzkiej aktorki, yy, której wizerunek jakiś drugorzędny, francuskojęzyczny pisarz, pisarzyna może, yy, wykorzystuje, żeby sobie nabić popularność na książce. Nie wiem, ja o gościu wcześniej nie słyszałem yy, i tak w skrócie przeleciałem przez kawałek jego jednej z poprzednich powieści i muszę powiedzieć, że no fakt, to jest, dla, z mojego punktu widzenia to jest druga liga, ale może ja się nie znam, nie wiem, studiowałem N lat tą filologię, <laughs> co, co mnie literatura interesuje, nie? Oczywiście w komentarzach pod artykułem zaraz y, pojawiły się y, teksty broniące jakby tego pisarza. Y, dość ciekawe niektóre, na przykład, y, że y, aktorka grająca w Ocean's Eleven, Julia Roberts, w filmie zwracali się do niej per... to znaczy w ogóle była określona, że przypomina tą aktorkę Julię Roberts. I Julia Roberts gra tą postać, co jest dość fajnym zagraniem, tylko całkowicie nietrafionym porównaniem, bo no cóż, Ocean's Eleven nie powstał na podstawie książki, w której Julia Roberts przeczytała, że mmm, to jest postać podobna do Julii Roberts, to zagram sobie tą postać. Akurat Ocean's Eleven jest remake'iem filmu z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, gdzie grał Frank Sinatra, więc Autor broni się tutaj takim pięknym stwierdzeniem, zaraz wam je przeczytam. Autor ma prawo podążać za swoją wyobraźnią. Opisuję też kogoś, kto został zraniony, gdy w samochodzie nie wystrzeliła poduszka powietrzna. Czy to znaczy, że zostanę pozwany przez producentów poduszek powietrznych? Ironizował. Jeśli pisarze nie będą mogli wspomnieć o rzeczach i osobach, które nas otaczają, na przykład o piwie, pomniku, aktorze, to jak będziemy tworzyć fikcję? To trochę przerażające, prawda? No ja się nie zgodzę, bo gdyby napisał jaka poduszka powietrzna, to oczywiście, żeby go pozwali za to. No i dobra, to jest yy, w miarę ciekawe spostrzeżenie, ale z drugiej strony, no popatrzcie tak, zaczynam pisać powieść. Yy, dajmy na to, no, opowieść kryminalną o gościu, który jest złodziejem, który, nie wiem, robi, robi wielki przekręt, okrada jakiś gigantyczny bank albo, nie wiem, fundusz emerytalny. I nazwę tego gościa, zrobię go w ogóle, żeby był podobny do jednego z naszych polityków i nazwę go właśnie imieniem tego polityka i przez pół książki będę tak jakby sugerował, że to jest ten polityk, a później wyjdzie, że nie, to tylko koleś podszywający się pod niego. I co, myślicie, że w tym momencie pozwolono by mi na coś takiego? No, nie bardzo, bo szargam czyjeś nazwisko. Nie wiem, czy w tej książce Scarlett Johansson jest przedstawiona pozytywnie, negatywnie, nie czytałem jeszcze książki, ale sam fakt, że autorowi wydaje się, że powinien dostać kwiaty za to, że szafuje czyimś nazwiskiem, no, z mojej perspektywy jest to przekraczenie tej granicy, której <laughs> sam wolałbym nie przekraczać. Ale pytanie miało być, więc walę pytaniem. Czy wam się wydaje, że autor przekracza pewną granicę, której się nie powinno przekraczać? No bo w końcu już media tak napastują te wszystkie gwiazdy, że w ogóle trudno jakąkolwiek prywatność, trudno e, im żyć normalnie jak normalnym ludziom. Zresztą z taką kasą w ogóle trudno być normalnym, ale to inna kwestia. Czy właśnie po tym, jak te gwiazdy zostały obdarte z prywatności przez media, wolno nam iść krok dalej i pozbawiać ich prawa do decydowania o własnym wizerunku, no bo jeśli... <laughs> Nie no, dobra. Tym razem może koleś nie napisał nic złego, ale skąd wiemy, że w jakiejś innej sytuacji jakiś inny oszołom nie napisze, nie wiem, pięćdziesiąt jeden odcieni Greya, czy jak się ta książka po polsku nazywa, i umieści tam yy, jakąś znaną twarz. Dylemat. Jeżeli w tym momencie pozwolimy gościowi i uznamy, że wszystko jest okej, że ma do tego prawo, no to też godzimy się na całą resztę, nie? No bo tu nie chodzi o to, co on zrobił z tą postacią, tylko czy on ma prawo wykorzystać istniejący wizerunek. Moim zdaniem nie, ale jakie jest wasze zdanie? Chciałbym się tego dowiedzieć. Dziękuję za uwagę, hej! Jest tak gorąco, że mi mózg paruje.